Witam Państwa serdecznie na uroczystości zaślubin Gosi i Macieja. To właśnie oni wyznają sobie nawzajem uczucia, które będą początkiem ich wspólnej drogi. Drogi, którą będą kroczyć jako mąż i jako żona.
Macieju, bez względu na wszystko zawsze będę twoją przyjaciółką. Zawsze możesz na mnie liczyć, w każdej sprawie. Kocham cię i wiem, że ty mnie również. Żadna, ale to żadna siła ani osoba tego nie zburzy. A wiesz dlaczego? Bo kochamy się do szaleństwa. Kocham cię, Macieju, i chcę być już twoja na zawsze. Na dobre i na złe.
Look at us now. Look at you shine. We're not coming down. Don't wanna close my eyes. Look at us now. Look at us now. Don't wanna close my eyes. Look at us now. Look at us now. Look at us now.
Kocham Ciebie za wszystko i chcę kroczyć z Tobą przez całe życie.